I co on tutaj?
Co on tak się patrzy na mnie?
Okulary ma, nie?
To włosy jakieś takie długie są.
Takie włosy długie, brodę też ma.
To czoło to jeszcze większe chyba jest.
Nie, ma brodę.
Co on tam?
O, mleko, no.
Mleko, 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 co on z tym, co, no, no chyba tak, no co?
Tak, tak to jest.
I siemka, z tej strony jak zwykle AllMighter, a w tym krótkim wideo chciałbym wam powiedzieć o moim powrocie na YouTube'a. Będziemy próbować robić nieco inny content. Chciałbym zacząć zajmować się tym, co daje mi znacznie więcej radości, czyli poopowiadać wam o tych grach, które naprawdę mnie fascynują i porywają, więc to jest na pewno element, który będzie się pojawiał. Nie będzie tak, że już w 100% uciekliśmy od Ligi Legend, ona gdzieś tam w małym stopniu będzie się przeplatała, ale to z pewnością nie będą teraz podwaliny tego kanału. Jednocześnie chciałbym się zająć kinematografią, filmy, seriale, anime, bajki, a także różne lory, takie jak Star Warsy, takie jak Władca Pierścieni, takie jak Harry Potter, to zdecydowanie rzeczy, którymi chciałbym się tu pozajmować. Także mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie. Na ten moment wszystko, dzięki i do następnego wideo.
Tak to jest.
No co? Dun, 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 dun.